Jeżeli chcecie, żeby Ryba albo Norbi też to nagrał, to zostawcie tutaj piętnaście tysięcy.
Ryba, ryba. Uuu, moi drodzy, na tym kanale właśnie dobiliśmy dziewięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, za co bardzo serdecznie wszystkim wam dziękuję i przypominam, że jak dobijemy sto tysięcy subskrypcji, to zaczynamy robić live. Jesteśmy już naprawdę blisko, więc jeśli ktoś z was nie ma suba, to subujcie kanał wraz z dzwoneczkiem. Dzięki temu będziecie też na bieżąco z kolejnymi odcinkami i dzięki temu dostaniecie do naszego Hall of Fame'a. Jak subujecie już dłużej, to możecie trafić do naszego Hall of Legends i a propos dziewięćdziesięciu tysięcy. Obiecaliśmy wam na dziewięćdziesiąt tysięcy pewne specjalne wydarzenie. Horror! Dziś zagra w niego Przemysław, a wy będziecie mogli to oglądać i to w wirtualnej rzeczywistości. Tak więc pamiętajcie o tym, by zostawić pod tym odcinkiem łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo jak tych subskrypcji uzbiera się sto tysięcy, to zrobimy razem z chłopakami gamingowego live'a i całkiem niewykluczone, że na nim również zagramy w horror. To co, łapki zostawione? Zaczynamy.
Elo widz, elo. Widzicie, w co gram? No widzicie, na pewno rozpoznajecie te trzy. Co to jest pacynki, co to jest Norbi.
To są mechatroniki, o ile się nie mylę. Nie jestem ekspertem od F N A F-a, ale z pewnością nasi widzowie są, bo pytali w komentarzach, czy zagrasz właśnie w tą grę.
No to jakaś tam gierka, jakieś pięć nocy u Frediego, u Fredka, wersja V R.
U Fredka. U Fredka!
Nie wiem, co to znaczy. Nie, żartuję, to V R oczywiście. E, także no co widzowie, tu siedzi Norbert, tam Ryba, jest z nami też Kacpi. Cześć Kacpi.
Spoiler, kolejny odcinek będzie z Kacprem!
A widzicie, a jaki spoiler. Także zostawcie łapeczki i subskrypcję. Tu, tu, tu.
Przemo przyciąga, bo się boi grać!
Nieprawda? A my lecimy.
Boisz się!
Co mam kliknąć? Kontynuuj?
Nie no, nową grę.
A tu nie ma nowej gry, jest kontynuuj, opcje, ekipa, o ekipa!
A wiesz, że jak klikniesz w ekipę, to będziesz miał piosenkę ekipy?
Dobra, halo.
Całą noc tańczy ze mną cały skład! O, o.
Aha. Ja to w ogóle nie jestem wielkim fanem jakichś horrorów.
Welcome to the Freddy Fazbear Virtual Experience.
No siema, ty, ale to tak fajnie jakoś, znaczy no trochę tak strasznie creepy, <laughs> ale tak, no nie wiem.
Use the console in front of you to navigate the menu and pick one of the frightening experiences available.
Czekajcie.
By completing these scenarios, more will become available.
Ej, to jest w ogóle po polsku, kozak. Nagrody, przedstawieni
You'll see plenty of familiar faces and some new ones as well.
i tytuł powtórki?
So stay a while and have a good time.
Co? Dobra, to co, co ja mam tu klikać? Nie mam pojęcia.
And remember, despite the temporary horror you may
A może przeciągniemy na chwilę.
Nie!
experience, this is a completely controlled
Żartowałem.
Co, co ty robisz?
environment and you aren't in any real danger.
Ty, ale teraz to w ogóle jest już... Ej, co się stało? Czemu wyłączyłeś światło?
Ja nic nie zrobiłem.
Ale ja widzę.
Nie, ja nic nie zrobiłem.
Włącz to światło.
Czemu?
Włącz, bo ja...
Okej, włączyć światło, proszę.
Ale nie latarką, dobra. Jeszcze raz. Może tu coś muszę wybrać, jakąś noc jeden. Dobra, widzowie, się pogubiłem. Proszę mi nie świecić w oczy.
Ja cię doświetlam, żebyś był piękny.
Ale dobrze, ale ja wtedy nic nie widzę.
A, okej.
I teraz muszę kliknąć początek. Dobra. Dobra, tu mamy jakieś drzwi, światło. Może ja sobie światło zapalę, bo to ja to... A może nie.
<laughs>
Ej, no w ogóle tu telefon dzwoni. No halo.
Może to Kartus. Halo?
No halo.
Halo, Kartus! Ha, halo?
No halo.
Tu Norbert.
A, to spadaj. Jakby to był ryba, to bym odebrał. Dobra, tu są w ogóle jakieś kamery. Mogę sobie włączyć kamery. A za mną co jest? W ogóle jakoś w ogóle nisko jestem, widzowie. Chyba trochę zmalałem od ostatniego czasu. Trochę chyba, wiecie, zamiast urosnąć, to się skurczyłem. Ja, dobra, to może kliknijmy jakąś kamerę. Norbi, mógłbyś się nie ruszać? Gdzie ty idziesz?
Chciałem światło włączyć, nie chcesz?
No to włącz.
Proszę.
Dziękuję. Dobra, kamera, no zacznijmy od początku, jeden A. No i co tu się dzieje? No właściwie to tak niezbyt. Ej, a może jakieś wskazówki, chłopaki, <laughs> co się robi w tej grze?
A spróbuj coś tą świeczkę podotykać. Czy da się coś z nią zrobić?
W tą?
No.
No generalnie Przemo to polega na tym, że tam na tych kamerach masz te animatroniki, nie?
No dobra. No. No.
O, był jakiś. Jest!
No są.
I, czasa i czasami patrzysz na kamerę, a jego tam nie ma i wtedy idzie w twoją stronę i musisz zamknąć wejście jakby, prawe albo lewe.
No. Aha.
W zależności w, o którym się pojawi.
Aha, dobra. Dobra, okej, w końcu kapuję. Mo- może, dobra. Jakaś strasznie pogmatwana, widzowie, ta gra.
Tam masz chyba też światełka na wejścia, nie? Możesz włączyć.
A ja to bym nie chciał.
O, jest!
Tu jest. A, czyli te co mogę otworzyć. On se poszedł, już go tu nie ma. Dobra, widz.
On był przy drzwiach?
Chociaż czy go tu nie... No tak, tu jak miałem włączoną kamerę dwa B, to on był na niej. Czyli był ten.
A może
O, on tam jest, dobra.
A! O kur...
To jednak nie, widzowie. Jednak... No to tak se posiedzimy chyba dzisiaj. A co będzie, jak sobie tak porzucamy?
No i ty musisz do rana przetrwać, Przemo. Tak gdzieś powinieneś mieć zegarek jakiś.
Aha. Ale mam już tylko trzydzieści osiem procent baterii.
No cóż, a tam jest zegarek, widzę, że jest.
Gdzie jest zegarek?
Na tym, pod komputerem?
A jest.
Czwarta A M, to kiedy jest?
A!
Był?
On tu był! Patrzcie.
A to jak może...
Jest. Widzicie?
O! Latarką ci świeci. Skubany.
Ja nie chcę w to grać.
Przemo, obiecałeś dla widza.
No i patrzcie, no po lewej też tam jest. No i co ja mam zrobić?
No to, to on wszedł od ten, on drzwi, nie?
Nie wiem, ja się tam boję.
No i masz dwadzieścia procent tylko.
Ale nie chcę.
Szósta albo, szósta albo ósma.
A może ósma? Ja bym stawiał, że ósma.
I ile ja muszę? Nie, dobra, żartuję. Dobra, tak to się nie boję, widzowie. Norbi.
Co?
Cicho bądź.
Przecież nic nie zrobiłem.
Tak, tak, jest.
O kurde.
Zostaw mnie.
Przecież nic nie robię. A to nie jest tak, że jak one podejdą pod drzwi, to możesz im po prostu zamknąć przed twarzą i elo?
No tak, tak. Przecież Przemo już miał spotkanie bliskie.
No to po co patrzeć na te kamery?
O, właśnie mi zeszła bateria. No to G G.
O nie!
Chwilę nie trzyma.
I co teraz?
No nie wiem.
Rip Przemo.
Skończyła ci się bateria, to może do szóstej wytrzymasz.
Ty, jakaś muzyczka gra.
No, dotrwałeś.
Piąta.
Na szóste się zmienia, na szóste się zmienia.
Dotrwałem? Jezus Maria. Ale...
I o szóstej jest rano. Musisz wytrzymać do szóstej.
Dobra, to ile jeszcze muszę map? I, i...
No ja myślę, że tak z dwie to co najmniej.
Co?
Co?
Gra wygrana. Odbierz nagrody. Czuję...
Kręć korbką. Ty, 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 ry, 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 ty, ty, ry.
Ja jakoś się nie wystraszyłem zbytnio. Dobrze, widzowie, to mamy tu jakieś... Chodź...
Ale to dawaj dwa, dawaj dwa.
Chodźmy na te nagrody jeszcze, zobaczmy.
Na żadne nagrody, dawaj next poziom.
Co my tu mamy? Co tu w ogóle można wygrać w tej grze?
Przemo, ale ty weź mapę startuj, co?
A co jest na przykład w takim koszu?
Przemo, ty, ty mapę startuj.
Ej, patrzcie, tu są w ogóle, tu są w ogóle śmieci.
Przemo, ty ściemniasz tutaj. Ja tu siedzę.
No właśnie.
<laughs> Co mnie zesłamował ty?
O kurczę, a tu tyle samo kamer jest, dobra. Znowu coś dzwoni, wy, tu, to, to wiecie, z call center do mnie dzwonią, chcą mi no, nowy abonament wcisnąć. Dobra, tu są trzy. Ej, to teraz są trzy, przedtem były dwa. Norbi, idź stąd.
Ale mnie, ja siedzę na swoim miejscu cały czas.
Co ty tam masz?
Nie, latarkę mam.
Te, ma, ja, nie, ja wiem, ja słyszałem, to jest sprężone powietrze, chcesz we mnie e, psikać.
Nie, nieprawda. Idą ci animatroniki i teraz masz trzy.
Prawda, prawda. No właśnie, to samo mówiłem.
A wiesz, że jak siedzisz na kamerach, to ci bateria chyba schodzi.
O, ale właśnie jeden se poszedł.
O, już idzie.
Oj.
O kurczę. O, idzie, widziałeś?
Idzie przez stołówkę.
Widziałeś?
Idzie, idzie.
Na mapę se spójrz, gdzie idzie.
No ale... Norbi, idź stąd.
Ale ja <laughs> nie ruszyłem się z miejsca, jestem tu.
Tak, tak.
Rany boskie, Przemo, drzwi!
Które?
A nie wiem. Ale któreś by trzeba było zamknąć w końcu.
O, słyszysz to tuptanie tam?
No wasze na pewno, jego to jeszcze nie.
<laughs>
E, po prawej jest.
Przy drzwiach?
A jest tutaj.
No patrz!
To otwórz i pokaż. Dla widza, pokaż dla widza.
Nie.
No pokaż widzowi
O,
No pokaż widzowi.
animatronika. No pokaż. Co może pójść źle, Przemo?
o poszedł se.
Ło.
No ale...
A która godzina? Druga. Dopiero.
No ale z drugiej strony, widzicie? O.
No to już jest przy drzwiach do ciebie?
No to ale inny przyszedł, bo przedtem był...
Ale przy drzwiach do ciebie jest?
No tak, tu.
No to pokaż.
Nie.
Bo go tam nie ma.
A, a bo ja się cykam.
Bo nie ma. To tak jak...
No pa, nie mogę. No nie sięgam. No nie da się. Zepsuł się V R, widzowie. No nie da się.
A!
O, jak
Jej, co to było?
Ja się wystraszyłem siedząc obok, stary.
A ja tak niezbyt ci powiem. Nie, nie jakiś to.
drugimi drzwiami ci wlazł.
No, no niestety, widzowie.
Się zagadaliśmy. To co?
Ech, no niestety, powtórka.
Powtórka. Musisz przejść.
Lecimy, teraz musimy przejść. Norbert znowu świeci we mnie latarką. Ja mówiłem im, że ja mam świetny słuch i ja będę słyszał wszystko, co oni robią, ale oni mi nie wierzyli.
Wiesz, że się światła świecą.
Ale Przemo... Przemo, my ci gasimy światła i świecimy latarkę po prostu jak jesteś w grze.
No, no ale na razie stołem sobie w miejscu. Dobra, gościu, nie chcę twojego telefonu, hopie z call center, idź stąd. No i teraz trzeba czekać, aż tutaj takie szumy telewizyjne wejdą i wtedy to będzie oznaczać, że któryś z tych trzech gości sobie pójdzie. Chyba już rozkminiam, o co chodzi w tej gierce. Także no widzowie, tutaj w tej grze jest strasznie dużo czekania. O, widzicie? I teraz polazł tamten ktoś.
A w którą?
A nie wiem, w którą. Na razie go nie widać. Ty, no nie ma, nie ma tu nikogo, widzowie.
To sobie otwieramy, bo to szkoda baterii.
Co, nie ma ich nigdzie?
No patrz, może wrócili tu. O, tu jest jakiś typ. To, to w ogóle... O, ty!
O!
Ty, tu jest.
To blisko?
No, to jak jakby koło moich... No prawie koło mnie. Ale po tej stronie nikogo nie ma, więc easy. A, o, czyli teraz będzie koło mnie pewnie. O, patrz, tu też jest po dwóch stronach. O, teraz tu nie ma.
Tam, gdzie nie ma, otwieraj drzwi, bateria leci.
Ta, no. Tu sobie poszedł. Ta gra wcale nie jest taka chyba trudna, tylko trzeba trochę sobie pograć.
Ale straszna jest.
No czasami te jumpscary to tak, chociaż szczerze mówiąc myślałem, że będzie dużo e, straszniejsze. Ty, coś mi tu jęczy. O, znowu?
O!
No przecież tu nic nie było! No widzowie! Widzowie, do trzech razy sztuka. I włączamy kamerę numer uno. Dobra, i są trzy nasze postacie. Ryba, jak się wyłącza? O, dobra, już któryś sobie polas. O, idzie, idzie. Jest tutaj, na ten. Jest tak.
Na lewym pasku?
I czy tutaj go zobaczymy? Bo ja strasznie szybko przełączam te kamery. Idzie, idzie. Tu. Widzicie? Tam był. Był, o, jest tu. A tu sprawdźmy światło. Ła!
O!
No jest.
Wystraszył się, je! Przemoc zastraszony!
Ale patrzcie, jaki śmieszny. Siemanko. Dziewuś. No widzicie, tu nikogo nie ma.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
Prawej masz otwarte?
Nie, z lewej jest, a z prawej mam otwarte, tak. Ojej, siemanko.
O!
Co on tak...
Weź go po dzióbku posmyraj.
Ty, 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 ty. Ech, nie sięgam, chłopie. Jestem za niski. Chłop ma z dwa metry. Ale dalej tu siedzi. Chyba mnie lubi. A trzecia.
Jaka godzina? To jeszcze trzy godziny, ty.
To dużo chyba.
Po lewej trzydzieści.
trzydzieści procent. Sprawdźmy jeszcze jakieś inne kamerki.
Jak ci się podoba gierka?
No taka, kurczę, taki dreszczowiec bym powiedział. Taki, taki trochę, trochę można się czasem wystraszyć, zwłaszcza tych jumpscarów, ale no myślę, że ta, ten Reiko
Ten, co ja grałem w poprzednich odcinkach.
chyba tak, chyba jest troszeczkę straszniejszy. Ło, idzie, idzie i to króliczek, bo mówiłem, że coś idzie.
Ło!
Ej, czemu tam? O, tu też coś jest, patrzcie. A, ja już cię dobrze znam, my się już poznaliśmy na tej mapie. Strasznie dużo razy tu już przyszedłeś.
osiem procent. Ej, jeszcze godzina tylko. Może się utrzymasz.
Może, ale cztery.
pięć procent, cztery procent. Patrz, czy ich nie ma. Jak ich nie ma, to otwieraj drzwi, bo ci bateria padnie.
Ło.
Oszczędzaj.
O nie, on tu jest! Patrz! Mam zero procent.
zero procent.
Nie!
Przetrwa czy nie?
Uda mi się? Widzowie, trzymajcie kciuki. Chyba? O, chyba dobra muzyczka gra.
No chyba jednak nie. <laughs> Dobra, zróbmy może pięć minut przerwy, co?
Nie!
Nie no, żartuję. Dobra widzowie, ostateczna walka. Trzy razy się już mi nie udało. Raz byliśmy o tyle, tyle od wygranej. Mam nadzieję, że za czwartym razem się uda do czterech razy sztuka, jak to mówi przysłowie. Do czterech?
Pięciu.
Do pięciu! Także mam jeszcze jedną szansę, gdyby to nie wyszło i lecimy!
<laughs> Nie no, do czterech mówi, do czterech, serio.
E no ale to jest żart, to ta bateria od razu ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Także to jest oszustwo, widzowie.
Siedem, ona już spada, ty czemu ona...
No tak, no ja nie wiem. O! Poszedł. Który poszedł? Króliczek poszedł. O, już drugi? Nie, no dalej jest dwóch, czyli został misiu i kaczka. I kaczka poszła. Dobra, kaczka dziwaczka. I króliczek jest na jadalni, ale nie wiadomo, gdzie poszła kaczka. Kaczka idzie tędy, a króliczek tędy, widzowie. Okej, czyli zaraz tutaj króliczek na kamerze jeden C powinien się pokazać, a kaczuszka a tutaj się nie pokaże, bo tutaj jest tylko audio. Dobra, zobaczmy. O, już widzę, że koło mnie jest. Tu. Okej. Czyli powinienem ją móc... No nie widzę jej jeszcze, ale, ale kurczę, już chyba, co, chyba tu idzie. O, widzicie, jest tam. Co to było? Norbi, proszę ja ciebie. O, idzie króliczek z tej strony. Zobaczymy go. No, zostaw rzecz mnie. Ja tu siedzi cały czas kaczka. Idź ode mnie, idź. Niedobry to Norbert. Dobra, tutaj kaczuszka sobie... No jednak sobie nie poszła. <laughs> Ona jest, ona mnie kocha, patrzcie. No siema no. Ale za to pan króliczek coś nie chce do nas przyjść. No dobra, jest tam. Ale czyżbyś sobie już poszła, durna kaczko? Poszła, dobra. sześćdziesiąt procent, a dopiero druga w nocy. Masakra, ale ta bateria leci. I co, pan króliczek tu dalej stoi? Jakoś go nie widzę. Co to było? Może sobie otworzymy. Dobra, nikogo tu nie ma. Znowu ktoś śpiewa i gra muzyczka taka cyrkowa.
Może to ten D J.
K. Jaki D J?
No ten D J.
Ten znany, polski, z YouTube'a.
Ten znany D J, co ma milion subskrypcji.
D J Palasite Kapsel musi być reklama.
Co tu jest? Halo? Patrzcie widzowie, linijka. Tak? Linijka. Ła! Jakaś straszna. A ty, coś tu jest. Coś tu jest.
A, pan Kaczka, my się już dobrze znamy. trzydzieści procent tylko. No a patrzcie.
A godzina już czwarta, ty masz dużo, dużo masz.
No, ale patrzcie, ten cały czas tu stoi. Patrzcie na tą kamerę. On jest na dwa B i on cały czas tu stał. I co, chyba sobie poszedł. Dobra, to można otwierać. Ła! Nie, nie można jednak. I patrzcie, tu jest chłop i tu jest chłop. A nie, tu już nie ma chłopa. Czy jest chłop? Te kamery to czasami... Bo patrzcie, tu nie było go widać na tej kamerze, ale był tutaj. Nie? O, straszne. Ła! Ła! Co to było?
No, płatki chcesz?
Co nie, dzięki.
A, okej.
Jezu, Norwi. To było straszniejsze niż ta gra. Nie, no chyba mi się znowu skończyła bateria. Nie! Jestem w ogóle nieoszczędny w używaniu baterii. Co to jest za słaby prąd? Nie, no dobra. Pod koniec już mi troszeczkę się ten... O Jezus Maria, udzieliło. Atmosfera, się wczułem. Co? Weź mnie zostaw.
Okay. Rę- ręce się dezynfekowałem, wiesz co, bo to jest taki żel do dezynfekcji. Trzymaj, Przemo, tutaj.
O, dziękuję, dziękuję.
Trzymaj, trzymaj.
No, no.
Dbaj o to, bo wiesz, bakterie to są takie, że one przeskakują.
No, tutaj to chłopie wszystko takie zardzewiałe, że puf. Także co widzowie, no niestety.
Ostatnie życie masz! No ja widzę, Przemo, że teraz to ty się dopiero nastrajasz na grę! To będzie twoja najlepsza runda, zaufaj mi.
Ja myślę, że to już była niezła runda. Dobra widzowie, tym razem się uda. Do tysiąca razy sztuka. Dobra, może tym razem posłuchajmy tego kolesia, co? Bo ja już tyle gier go zeskipowałem. Może on coś serio przydatnego powie. No.
Macie tą kolkę jeszcze?
Dobra, spadaj. Nic ciekawego nie mówi. Dobra, nasi przyjaciele są tutaj i czekają, czekają. No i już któryś polas. Wszyscy są punktualni. Oni zawsze koło pierwszej idą, czyli znowu pan Króliczek jest pierwszy. I w którą stronę poszedł? Przez yy, nasz pan Króliczek poszedł przez jadalnię. Czy to jest jadalnia? Nie wiem, bo jestem ślepy, widzowie, no niestety. Ej, czy oni wszyscy poszli? Nie, poszedł też nasz pan Kurczak, który kocha w prawym oknie stać. Dobra, a to w ogóle to światło jest dużo gorsze niż to, patrzcie. Tutaj dużo więcej widać przez to światło. Jezu, Norwi, co ty robisz, chłopie?
A, bo taki sound effect, wiesz, musimy go używać w odcinkach, właśnie ci chciałem puścić, sorry.
Tak?
No.
Od jakiegoś sponsora. Tak.
Tak, tak. Od śmieszne ciuszki kropka p l! Właśnie masz fajną koszulkę, Przemo.
No, taką możecie znaleźć na śmiesznych ciuszkach. Możecie znaleźć także taką i taką oraz takie bluzy. Polecam, całkiem wygodne. Albo i najwygodniejsze na całym rynku.
No i tak, dobrze, dobrze. On już chyba nie chce, żebym go straszył, wiecie panowie?
No chyba nie.
<laughs>
Tu! Widzieliście? Tam był królik. Dobra.
Co, co to jest? To jest Najman, pan Marcin. No właśnie, tu nikogo nie ma, widzicie? Nikogo tu nie ma. No patrzymy po tych kamerach, widzowie. Czy tu ktoś jest? No nikogo tu nie ma, no. A nie, ktoś tam jest, ktoś tam idzie. Halo? Dzień dobry, ale ja stąd to nie widzę, no niestety. Którą mamy? Mamy trzecią w nocy, jeszcze tylko trzy godziny, mam sześćdziesiąt procent. Widzowie, to chyba gra mi daje fory po tych moich porażkach.
To ty jesteś, Przemo, coraz bardziej wyskilowany.
Tak też może być, tak też może być. Jeżeli chcecie, żeby Ryba albo Norbi też to nagrał, to zostawcie tutaj piętnaście tysięcy tysięcy łapek w górę.
Ryba, ryba.
No niestety widzowie, zagadałem się YouTube'owo i przegrałem po raz kolejny. <laughs> Ja już nie chcę w to grać. Sami se w to grajcie. Masz. Elo.
To mikrofon!
A bierz se mikrofon.
Także nie wiem jak wy, szanowni widzowie, ale ja dzisiaj bawiłem się absolutnie szampańsko. Móc troszeczkę tutaj, prawda, pomóc Przemkowi w rozgrywce. Pomagałem mu cały czas bacznie z krzesła. Jeżeli chcecie, żeby Ryba zagrał we FNAFa albo inny horror, to zostawcie pod tym odcinkiem dziesięć tysięcy łapek. Co to tam dla was jest? Za skromne dziesięć tysięcy łapek, Ryba gra w horror, a my z Przemem straszymy. Zapraszamy do subskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem, po to, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami na sto tysięcy gamingowy live. Zapraszamy też na poprzednie, bo tam było też super, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło, cześć.